Biblia mówi, że Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a szatan zabrał go na najwyższy szczyt. Lepiej, by Duch wyprowadził nas na pustynię, byśmy się uczyli, niż by szatan wyniósł nas na wysoką pozycję, a potem kazał nam z niej spaść. Dlaczego to mówię? Ponieważ w twojej głowie może pojawić się myśl. Mam przyjaciela, który ma dużo pieniędzy i nigdy nie postawił stopy w kościele. Tak, on może tam być, ale patrzmy w przyszłość, a nie w teraźniejszość. Nie patrzmy tylko na to, co dzieje się teraz. Spójrzmy na wynik za dwadzieścia lub trzydzieści lat. Jeśli przeprowadzisz jakieś badania, zobaczysz, że większość samobójstw wśród przedsiębiorców ma miejsce po pięćdziesiątym piątym roku życia, ponieważ poszli w górę i stracili wszystko. Kiedy budujesz na skale, nic nie tracisz. Budowanie na stopach Pana jest niewzruszone. Nauczyliśmy się już tutaj, że potrzebujemy spojrzenia anioła, aby się zmienić. Spójrzmy na jeszcze jeden fragment, aby to zrozumieć. Ewangelia Marka, godzina ósma dwadzieścia dwa. Proszę, umieść go tam. Marek, rozdział osiem, werset dwudziesty drugi. Omówmy kilka rzeczy, abyście mogli zrozumieć, co Bóg może powiedzieć, a ja powiem wam, co Bóg zrobił ze mną. Poszli do Betsaidy, a niektórzy ludzie przyprowadzili niewidomego, błagając Jezusa, aby go dotknął. Jezus wziął niewidomego za rękę i wyprowadził go z wioski. Po napłuciu mu w oczy i położeniu na nim rąk, Jezus zapytał, czy coś widzisz? Podniósł oczy i powiedział, widzę ludzi, wyglądają jak chodzące drzewa. Zwróć uwagę, jest to tekst, który być może słyszałeś już wcześniej. Przyprowadzili niewidomego do Jezusa, a on nie widział. Jezus splunął. Dlaczego Jezus splunął? Ponieważ w tym środowisku, w którym znajdował się niewidomy, nie mógł być. W tamtych czasach istniały środowiska, w których mogli przebywać niewidomi, trędowaci, sparaliżowani i inni chorzy. Kiedy niewidomy wchodził do miejsca, w którym nie mógł przebywać, Żydzi pluli na niego, aby wskazać, że to miejsce nie jest dla niego dozwolone. Plucie było oznaką odrzucenia. Tak więc Żyd splunął, a niewidomy zrozumiał, że musi opuścić ten obszar. Kiedy Jezus znajduje niewidomego i pluje na niego, mówi mu, że ten, który powiedział, że nie może tam zostać, teraz zobaczy, że zostaje. Ten, który powiedział, że nie jest częścią tego środowiska, zobaczy, że jest jego częścią, a nawet wyjdzie z niego uzdrowiony. Jezus zmienia sytuację niewidomego za pomocą znaku, który reprezentował jego odrzucenie. Dlaczego tak się dzieje w naszym życiu? Ponieważ czasami jesteś tutaj i ludzie mówią: wracaj, nie poradzisz sobie, angielski jest zbyt trudny, miasto jest zbyt zimne, wszyscy są daleko, tęsknisz za rodziną. Ale Jezus mówi, to w tym środowisku zmienię twoje życie. Możesz bić brawo, to dla Jezusa. Jezus nie umieścił cię tutaj, abyś nie wygrał. Nie jesteś tu przez przypadek, jest już dla ciebie plan znacznie dalej. Kiedy Mojżesz wybiera dwunastu, aby weszli do ziemi obiecanej, kto zna ten fragment?
Amen.
Mojżesz wybiera dwunastu, wysyła ich do ziemi obiecanej, a potem dwunastu wraca. Kiedy wracają, Mojżesz siada i mówi, powiedzcie mi, co tam widzieliście. Dziesięciu narzekało, że widzieli tylko problemy, ale dwóch powiedziało, uwielbiam tę ziemię. Kiście winogron są ogromne, domy są duże, to dobrze prosperująca ziemia. Teraz pytam, jak nazywają się ci dwaj, którzy kochali tę ziemię?
Joshua Caleb.
A imiona dziesięciu, którym się nie.
Padabala.
Nie wiemy, ponieważ za każdym razem, gdy odrzucasz ziemię, którą dał ci Bóg, nie będziesz tam pamiętany. Za każdym razem, gdy odrzucasz tę ziemię, nie bierzesz niczego w posiadanie. Ale kiedy masz wygląd Jozuego lub Kaleba, dobrobyt ziemi przychodzi do ciebie. Zostałeś umieszczony na tej ziemi, nie wiem jak dawno temu, a Jezus siedział na stołku. Każdego dnia, kiedy wracasz do domu, narzekając na ziemię, mówi, wracaj na koniec kolejki, nic nie rozumiesz. Ale kiedy przyjeżdżasz i mówisz, podoba mi się to miejsce, ta zimna pogoda jest wspaniała, mój Boże, te budynki są piękne, spójrz na ludzi tutaj, wtedy drzwi zaczynają się otwierać, ponieważ przepowiadasz, co otrzymasz. Drzwi zaczną się dla ciebie otwierać. Bądź bardzo ostrożny w tym, co mówisz. Zmień swoje myślenie, wyjdź ze zwyczajności i wejdź w nadzwyczajność. Musimy bardzo kontrolować nasz umysł, to nasz największy sabotażysta. Niszczy nas cały czas, sprawia, że kręcimy się w kółko i nie możemy wygrać. Mamy obietnicę, mamy słowo, że zwyciężymy i odniesiemy sukces. Spójrzmy, jak zachował się Jezus. Bierze chleb, zanurza go w winie i podaje Judaszowi. Mówi do Judasza, twoje działania nie poruszają mojego celu. To, co zamierzasz zrobić, nie ma na mnie wpływu. To, co masz w sobie, nie ma na mnie wpływu, ponieważ dopóki to, co zewnętrzne, porusza twoje wnętrze, jesteś zgubiony. To, co zewnętrzne, nie może poruszyć tego, co jest w tobie. Chrystus w tobie musi być absolutny, pewność, że przyszedłeś, aby zwyciężyć.
Jezus tam był. Wyobraźmy sobie, że to jesteśmy my. Jesteś tam przy stole i wiesz, że jedna z tych osób cię zdradzi, zostaniesz pobity, powieszony, a on jest tam przy stole. Czy bylibyśmy w stanie dać mu chleb honoru? Ponieważ kiedy zanurzasz chleb w winie i podajesz go, oddajesz największy zaszczyt przy stole. Jezus oddał największy honor przy stole, mówiąc Judaszowi, twoje czyny nie zmieniają tego, kim jestem. Dlaczego to mówię? Ponieważ czasami są rzeczy w twoim życiu, które się nie dzieją, ponieważ mierzysz je własnym zegarkiem. Przykład. Józef był w więzieniu, przybył do niego szafarz i piekarz. Pan zawsze zsyła znaki, więc musisz być w duchu, aby odczytać znaki i zrozumieć, co Bóg ma dla ciebie. Kiedy Józef był w więzieniu, kto tam przybył?
Niosisi kielich i piekarz. Szafarz przyniósł wino, a piekarz chleb.
Józef, Hebrajczyk, wiedział, że chleb i wino oznaczają kolację. Kiedy przybyli szafarz i piekarz, powiedział, obecność Pana jest tutaj. Do tego momentu Józef nie miał żadnych snów. W jaki sposób Józef postawił się w sytuacji, w której powiedział, powiedz mi swój sen, a ja go wyjawię? Nie wyjawił nawet swojego, ale w tym momencie odczytał znak i powiedział, będzie wieczerza. A za każdym razem, gdy jest wieczerza, wchodzisz w dna Chrystusa. Dlatego nie możemy obejść się bez wieczerzy. Kiedy przyjmujesz wieczerzę, wchodzisz w dna Chrystusa. Pan był w drodze do Emaus i spotkał dwóch uczniów. Wszedł do domu uczniów z Emaus, którzy nie widzieli Jezusa. Kiedy spożywają kolację, łuski spadają z ich oczu i widzą Chrystusa. Możesz zobaczyć rzeczy, które są dla twojego życia tylko wtedy, gdy przyjmujesz kolację. Po raz kolejny nie możemy opuścić domu Pana. W tym momencie, gdy Jezus jest tam z Judaszem i wydaje wieczerzę, ujawnia się to, co ma się wydarzyć. Często pozwalamy, aby to, co jest w nas, mówiło głośniej. Kiedy Józef był w więzieniu, objawił sen szafarzowi i piekarzowi i powiedział do szafarza: jestem tutaj w Kanaanie, wydostań mnie stąd, postaw mnie w lepszej pozycji. Muszę zmienić moje życie, przekształcić moje życie. Szafarz odszedł, ale nie pamiętał Józefa. Dlaczego szafarz nie pomyślał o Józefie? Ponieważ gdyby przyszedł do faraona i powiedział: Faraonie, w więzieniu jest facet, który ujawnia wszystko, jest czystym ogniem, jest mężem Bożym, faraon zapytałby, które stanowisko powinien zająć. A szafarz powiedziałby, piekarz nie żyje, więc on może wziąć tę pracę.
Ale Bóg nie pozwolił szafarzowi o tym pamiętać, ponieważ Józef był gubernatorem, a nie piekarzem. Czasami prosisz przyjaciela o pracę, a on jej nie dostaje. Bierzesz to do siebie, myślisz, że jest nieszczęśliwy, że mógł zmienić swoje życie. Szatan miesza ci wtedy w myślach i nie rozumiesz Bożego planu. Bierzesz wszystko do siebie. Powiedz swojemu bratu, zamierzam umieścić na sobie tabliczkę z napisem pod nowym kierownictwem. Od teraz to nie ja tu mieszkam, to Chrystus mieszka we mnie. Więc jeśli ktoś zamierza zaatakować ten dom, niech uważa, bo to już nie ja otworzę te drzwi. Musimy się tego nauczyć i przestać brać to do siebie, zdać sobie sprawę, że jeśli Chrystus żyje w nas, za każdym razem, gdy chcesz wziąć satysfakcję lub załatwić to swoimi rękami, wracasz na koniec kolejki.
Amen.
Niczego nie zrozumiałeś. Zaczynasz rozumieć dopiero wtedy, gdy coś ci się przydarza i mówisz: Chrystus jest tym, który się mną opiekuje, jest w tym jakiś cel. Wtedy ewoluujesz, przechodzisz na wyższy poziom, doświadczasz niezwykłości. Wiesz, kiedy prosisz o coś i nie możesz tego kupić, a tak bardzo tego pragnąłeś. I mówisz, wiesz, co to jest? Nie dostałem tego, ale Bóg ma dla mnie plan.
Amen.
Bóg ma plan, zrozumiałeś cel i zamierzasz żyć w sposób niezwykły. Wtedy zaczynasz żyć inaczej. Wracasz do domu i mówisz, wiesz co, mój synu, Bóg ma dla nas coś lepszego. Bóg nie zamknął tych drzwi, ma coś lepszego. Ponieważ kiedy drzwi są ludzkie, po prostu pukasz, a człowiek je otwiera. Kiedy są to Boże drzwi, to Bóg je otwiera i zamyka. Nie ma sensu, aby ktokolwiek pukał, ponieważ drzwi otwierają się tylko dla ciebie. Dlatego musimy zmienić nasze myślenie i zrozumieć Boże cele. W życiu Józefa szafarz nie pamiętał, ale kiedy faraon miał sen, nikt nie mógł go wyjawić. Tak więc szafarz pamiętał i Józef został powołany. Kiedy jest to Boży cel, nie ma sensu, tylko ty możesz wejść do tych drzwi. Zmieńmy więc sposób, w jaki myślimy i mówimy.
Amen.
Niech Bóg was błogosławi. Życzę błogosławionego tygodnia i zmieńmy nasze myślenie. Bądźmy wdzięczni za to, co mamy, wierzmy, że Bóg kontroluje nasze życie i żyjmy tym, co niezwykłe. Niech łaska Boża będzie z wami wszystkimi.